3, 2, 1, jazda! Jeden lewy. 30. 3 prawy. Plus kostka. Lewą I. Hak prawy. I szpila prawy. I. Jeden lewy. Asfalt. 60. Lewą, dwa prawy, trzydzieści, szpila prawy, opieć od prawej, trzydzieści, dwa prawy, pięćdziesiąt, kostka trzy prawy, prawą do hak prawy, sześćdziesiąt, nawrót prawy, czterdzieści. Hak prawy plus otwiera zameka 30 Dwa lewy do szpila prawy obiedź od prawej i dwa prawy 40 Kostka hak lewy plus otwiera zameka 30 Nawrót lewy Lewą, 60 Jeden lewy plus otwiera 70 Lewą dwa prawy I hak prawy plus otwiera troszkę Wyjazd Przez metę